Jeśli samochody, to oczywiście Mercedes-Benz. W moim przypadku wydaje mi się, że jest to po prostu skaza genetyczna. Mój tata zawsze jeździł Mercedesem i może stąd wzięła się nie ile miłość, to taka podświadoma sympatia do tej marki. Jak zaczęła się moja przygoda z pięćsetką, z Mercedesem W sto dwadzieścia cztery pięćset E? Bardzo prozaicznie. Poszukiwałem samochodu po prostu do jazdy. Po wielu latach jazdy motocyklem stwierdziłem, że wypadałoby mieć jednak oprócz motocykli także samochód. Wybór padł na Mercedesa sto dwadzieścia cztery. Było to oczywiście trzylitrowy wolno ssący diesel z łzami jeszcze Niemca, który płakał oczywiście, kiedy go sprzedawał. Ale w międzyczasie przez zupełny przypadek na jednym z placów w Warszawie na ulicy Jagiellońskiej znalazłem sto dwadzieścia cztery, która wyglądała trochę inaczej. Miała trochę inne błotniki, miała jakiś dziwny zderzak, nie miała wszystkich miejsc w środku, bo tylko cztery i zacząłem drążyć temat. To było naprawdę wiele lat temu. Okazało się później, że jest to właśnie pięćsetka, Mercedes pięćset E. Co to za zwierz? Dla kogoś, kto interesuje się motoryzacją, prawdopodobnie dzisiaj dotarcie do tej wiedzy nie jest żadnym problemem. Wtedy to było coś wręcz abstrakcyjnego. Ludzie, którzy wiele lat siedzieli w samochodach tej marki, twierdzili, że taki samochód nigdy nie istniał. Twierdzili, że taki samochód musiał zostać zmontowany gdzieś w jakimś garażu, że to niemożliwe, żeby był Mercedes z silnikiem V osiem. W Polsce nikt o tym nie słyszy. Cztery lata zajęło mi znalezienie fajnego egzemplarza. Z tym też wiąże się długa dość i, i śmieszna historia. Pojechaliśmy z czterema kolegami, w sumie nas było czterech, do Szwajcarii. Zjechaliśmy ją wzdłuż i wszerz. Przejechaliśmy prawie cały ten kraj, bo myślałem, że w Szwajcarii przyjeżdża się i takie pięćsetki stoją po prostu na ulicy i rozdają je niemal za darmo w stanie perfekcyjnym. Okazało się, że wygląda dokładnie tak jak u nas. Podaż jest taka sama. Ktoś, kto sprzedaje samochód, wcale nie musi sprzedawać bardzo dobrego egzemplarza. Załamałem się kompletnie, ponieważ nie znalazłem nic, co mnie satysfakcjonowało. Miałem przygotowane pieniądze, chciałem to kupić, ale nie było egzemplarza. Ostatnim naprawdę rzutem na taśmę To, to totalnie zrezygnowany, pojechaliśmy w ostatnie miejsce i stał ten właśnie samochód, który jest teraz za mną. Czyli Mercedes W sto dwadzieścia cztery pięćset E z drugiego roku produkcji, z dziewięćdziesiątego drugiego, z pełną mocą trzystu dwudziestu sześciu koni, z pełnym momentem obrotowym. Później go troszeczkę tam obniżyli o niewiele, parę koni, dziesięć newtonometrów, ale jest to samochód absolutnie z pierwszej serii, jeśli chodzi o pięćset. Niki Lauda powiedział o tym samochodzie: wygląda jak taksówka, jeździ jak Ferrari. Nie wiem, czy ktoś chce polemizować ze zdaniem mistrza, ja nie polemizuję, przyjmuję to e, za dobrą monetę. Samochód jeździ bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo go lubię. To jest coś takiego, kiedy wsiadam w ten samochód za każdym razem, a mam go dziesięć lat. Kupiłem go w dwa tysiące ósmym roku, tuż przed urodzinami mojej córki i tak naprawdę, kiedy wsiadam w, ten, w to auto, przekręcam kluczyk, dotykam skóry, patrzę na jakość wykończenia, na jakość materiałów użytych w tym samochodzie, to jestem absolutnie przekonany, że gość, który w dziewięćdziesiątym pierwszym roku wyłożył sto trzydzieści pięć tysięcy marek na to auto, nie żałował ani jednego feniga. To sa-, ten samochód oddaje naprawdę raz, że duch tamtych czasów, dwa, niesamowitą swoją moc, która płynie z wolno ssącego V osiem. Ten samochód mam naprawdę kupę czasu. Kiedy sobie tak uświadamiam, to jedna czwarta życia związana jest właśnie z pięćsetką, którą y, nazwałem oczywiście. Niektórzy uważają, że to jest raz infantylne, dwa, że głupota, a moim zdaniem samochód bez imienia po prostu źle jeździ i się psuje. E, pięćsetka, którą mam, e, nazywa się Pani Jagoda. Pani Jagoda dlatego, że ma jagodowe wnętrze. Nie byłem przekonany do tej tapicerki, ale co robić, kiedy kupuje się samochód z ręki drugiej, trzeciej, czy jak w przypadku Youngtimera pewnie nieraz jeszcze więc, więc, większa ilość rąk przewinęła się przez ten samochód i osób, które w nim siedziały. Samochód w fajnym stanie, z małym przebiegiem. Niewiele nim zrobiłem kilometrów. Kupiłem go, kiedy miał sto czterdzieści jeden tysięcy, a po dziesięciu latach nakręciłem mu do wyniku niecałych w tym momencie stu siedemdziesięciu tysięcy, więc naprawdę, naprawdę jeżdżę nim bardzo oszczędnie. Traktuję go tak, jak większość ludzi normalnych traktuje motocykle. Czyli kiedy jest fajna pogoda i mam na wiadro wachy, Wtedy wyciągam pięćsetkę i nie ma ona lekkiego życia. Ten samochód nie, nie jest traktowany przeze mnie jako cruiser, żeby przemieszczać się po bulwarach delikatnie. On nie do tego został stworzony, zwłaszcza że ta V osiem, to M sto dziewiętnaście, kto miał do czynienia, powie, że jest to jeden, jedna z najbardziej sympatycznych jednostek. Ona chce jechać. Ona po każdym naciśnięciu pedału mówi do ciebie, co tak mało, mruczy tym V, tą V osiem, mówi, dociśnij jeszcze troszkę, przecież możemy to zrobić. I to jest naprawdę straszne w niej, bo chcesz przyciskać jej naprawdę mocno, a trzeba uważać, bo do tych niemieckich autostrad jest tak daleko. Zanim możesz tam, zanim tam dojedziesz i będziesz mógł naprawdę zacząć jechać, no to chwilę to trzeba się pilnować, tak? Ale, ale kiedy już jesteśmy w miejscu, gdzie można, rewelacja. Taki cios, że naprawdę niewiele aut daje taką frajdę i, i, i taką, z taką potęgą. Jej przyspieszenie od stu do dwustu robi nadal takie wrażenie, że wiele osób, które tego doświadczyło, jadąc ze mną czy z jakąś inną pięćsetką, na pewno będzie trzymało to wspomnienie bardzo długo w pamięci.